Górę, komentarze i subiki. Teraz się bierzemy za zadanie. Lecimy. Co tu mamy? O Jezu, znowu sadzenie kartofli. Tu co to mamy? Tu osiemnaście tysięcy. Tu opryski, wolny rodzaj nawozu. Pole trzynaście. Tu mieczno. Wzięli? No nie wiem, ja się sam. To jest... To jest sianie, nica, tak? Pszenicę mamy. Opryski, nawozy. O Jezu, wszystko opryski, co tu jest? Włóknienie ziemi. dwa, trzydzieści, pole trzydzieści dwa, ale to malutkie. To następne, to jest następne, następne. Półtora tysiąca, nie wiem, no nie wiem sam. Jeszcze, to jest osiem tysięcy nawozy, pole szesnaście. Pole szesnaście, gdzie ty jesteś? A tu, a my mamy. Może swoim pojedziemy? A co tam mamy zrobić? Tak, no. Dowolnym nawozem. Weźmy się najwyżej. Swoim pojadę. No jedziemy, ale wyłącz. Na razie przyciśmy trochę. czterdzieści zastosuj. Jedziemy na, na, na farmę. Ale może ciągnik byś umył. Z takim syfem jeździ, brudasem. A gdzie ty jedziesz? E, e, ej, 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 Tomek. Nie w tą stronę. Jedziemy po swój ten rozsiewacz do nawozów. No i jedziemy, panie Zielonka. Mogłeś tędy jechać. Przez pola, przez łąki. Zawsze. Uj, sąsiad cię zabije. Albo nie mówię, tak może u siebie coś będzie roboty, to zobaczymy. Ale raczej nie będzie, bo już widzę na razie. Nie jedziesz w gości i brudnym. Byś się wstydził. No, co? Nie E, tylko R. Byś umył go, bo już taki brudny, że szkoda słów. Jak w gości pojedziesz na pole? Brudnym? Dobra. O, jest różnica, nie? Jedziemy, zatankuję się z siewnika tego. O, a ten też brudny. Oj, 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 oj. Do ludzi z brudnymi sprzętem brudnym jedziesz? No nie. Jak to można? A może sąsiadkę spotkasz, to wiesz? Będziesz... Tak, to jest... Gdzie ty jesteś? Hopa, jedziemy. Tak, to... To się zobaczymy na polu. Witam ponownie. Na zadaniu. Jesteśmy już na polu. szesnaście. No dobrze pamiętam. Tak, pole szesnaście. Jedziemy.
No i co? Mówiłem, że nie zostawię farminga. Jak co niektórzy myśleli, że zostawię, nie będzie filmu. To nie. Nie wierzę w to, że nie było takich rzeczy. A jak ja obiecuję, to no, na pewno zrobię. I widzicie, ile zadańków u sąsiadki, czy tam u sąsiada, a u sąsiada. Jak to woli, jak to pyta. I tak. Jak chcecie się zapytać, piszcie w komentarzach. Albo na karcie społecznościowej. Nie, jest dlatego dla was, nie dla mnie. Bo jak piszę, to proszę o komentarze, łapki w górę. Nie chodzi o komentarze w tym, to żeby lepszy zasięg kanał miał, film na kanale, to aby dla was był, rozwijał się, nie dla mnie. No jedź, jedź i nie czaruj już swoją gadką, bo sąsiad nie będzie czekał na ciebie. Jedziemy, panie Zielonka. Oj, dwadzieścia dwa procent już mamy. Dwa razy przyjechany i zaraz pięćdziesiąt będzie. No i co mogę powiedzieć? Jak tam u was dzionek minął? I co mogę jeszcze? Piszcie w komentarzach, co byście chcieli. Jakie gry. Piszcie swoje propozycje. Ja się podzielę. Widzicie na kanale, jakie są filmy. Sam. Jak nie chcecie oglądać, to nie wiem, są propozycje wasze na kanał. Jak nie odpowiadają. I tak, co widzicie. Zadanie, zadania, zadania, kredyt ściągnika trzeba spłacić, no to co? Czekamy na wzrost roślin u, sie, u, u siebie, czekam. Zadania się wykonuje w tym czasie, kasę się zarabia, widzicie. Ja tam nie próżnuję. Ja nie lubię. Co niedawno z pracy wróciłem i zobacz, nagrywam dla was. Lubię, ja lubię o swoich widzów dbać. O, wiem, co was poproszę. Wasze opinie o moim filmie, o moich filmach. Napiszcie w, w komentarzach. Przepraszam, bo przeziębiony jestem, noskiem już się zaczynam ciągać. O, zima, tak? A tu środek wiosny w farmingu jest, tak? Nie pykaj, tylko jedź, Tomek. Bo sąsiad nie zaliczy nam. Będziemy tak robić. Dobra, jedziemy. Może zaliczy. O, pięćdziesiąt cztery procent mamy, tak? Hektary możesz opryskiwać, nawozić. Ja się bałem, że to mały będzie, nie starczy. No tu już tyle pola opryskałeś, że Mówię, bo się chciało, wróciłem z pracy, się chce kawy w domu wypić cieplutko. No i zobaczymy. Może sianiem byśmy wzięli. Nie wiem. Sam już, bo wszystko już było. Ale tu koszenie trawy nie było jeszcze. Koszenie zboża. Nie wiem, czy mieliśmy. Piszcie w komentarzach. Napiszcie mi w komentarzach, czy by było koszenie zboża. Bo już nie pamiętam sam. I koszenie trawy. Chyba nie, mi się zdaje, że nie. No i co? I siedemdziesiąt procent mamy, tak? Zrobione. I co? Hopa. I co? Jedziemy w zielonkę, tak? Tak, to jest. Mhm. Jak bimber jest, tak? No i co? Zaraz zakończymy te zadanko. Może następne weźmie, bo u nas nie ma na razie nic jeszcze. Kartofle nie wiem, czy brać, bo tu osiemnaście tysięcy jest. Fajnie by było. Opryski. Nie wiem, czy my mieliśmy opryski, też mieliśmy. Bo odcinek wcześniej, tak? Mieliśmy opryski, to teraz co mamy? Też nawozy, ale nie, to nawóz sypki, a nie na, nawozy te. Jak to się mówi? Płynne. O. Co, sięgnie te pole, czy nie? Mam nadzieję, że tak. Sięgnie. Jeszcze zostanie. Jest zapas. I co? I jedziemy w zielonkę. Eee, gościu, tu tak się nie robi. Dobra, trzeba poprawić. A dobra. Jedziemy po nowy siewnik. Kupiłem, tamten sprzedałem. Zaraz na zadanie pojedziemy. Tak, to widzicie, się u mnie rozwija. Sprzęt za sprzętem. Kultywator ten sam, czy tam brony, nie wiem. Widzicie, już tego siewnika tutaj nie ma, to mówię, sprzedałem. Teraz nowy jakiś kupiłem. Za niecałe dwadzieścia parę tysięcy. Takie to buty, widzicie sami. I przez łąki, przez pola goni fasola. O, o. Dobrze, ja tutaj? To chyba tak. Zobaczymy. Zobaczymy, czy się zatankuję. O, tutaj się tankuję, tak? No. Zobaczymy, zobaczymy. Ale za mało, tak? Weźmiemy jeszcze. Nasiono, nasiono. Tak, kup.
Jedziemy na pole. Weźmie pole siedem? Nie wiem. Pole siedem? Które to? A tu. Tak, trzy i pół, no jest. Czy tam jeszcze się było? Opryski, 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 sadzarka, to mnie niepotrzebne na razie. To tylko to było, dobra. Czy mi kontrakt, jedziemy. Na pole siedem. A gdzie to było? Patrzyłem. Uuu, aż tu, tak. Tak, przez, przez swoją wiochę jedziemy. Dobrze, przyjeżdżam. Dobra, to widzimy się na polu. Witamy na zadaniu. Kłaniam się nisko po same klepisko. No i witamy. Dobra, żarty za żartami. No, bierzemy się za sianie jęczmienia. U kogo tam? U sąsiada. Ja mam pecha. Nie ma sąsiadki, tylko same sąsiadzi. No i jedziemy. No i niech se sobie jeździ, ja kawkę wypiję. Tak, to widzicie, trzeba pracować, a nie siedzieć w domu. Rola wiocha nie czynnie, nie pozwoli ci. Rolnictwo. Tak, zdrówko wasze, kawusia. I co? Jedziemy. Praca. Trzeba zarabiać, długi spłacać. I siewnik nowy widzicie. O, kupiłem. Tomek się nie rozpędzaj. Dwójka? Nie. C, o. Dobra, jedziemy. Dwójeczka i B. I siejem sobie. No i co tam więcej? Trzeba pracować. Trzeba rodzinę utrzymać. Kredyty spłacać, prąd spłacać, zapłacić, bo też się sam nie spłaci. Woda i takie rzeczy, i T P, i T D. I dla zwierząt wasze trzeba kupywać. I opryski na, na zboże. Tak, to widzicie, trzeba. O, betoniarka pojechała, komuś dom budują. Tak. Jakiś bamber już się budował, no co to? To nie my. To nie my, że nas nie stać, nie? Jedziem, zielonka, jedziem, tak. I co na to państwo? Co, siejem, zboże siejem, nawozy, nie chce mi się nie chciało kartofli, ładne pieniądze, ale długo zajmują sadzenie. A, już podkradają zboże. A później sąsiad przyleci, że nic nie zrobiłeś, nie? Ja wiem. Oj, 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 oj. No. Tak to jest.
Ej, Tomek, Tomek, ciężko ci było przestawić. O, patrz, ta następna betoniarka, a co tu? Wioska się buduje? O, betoniarki nie ma, tu do, samochód pojechał. No widzicie, już druga betoniarka. Mówię, to mnie my, że biedni. Tak to jest. No i patrzcie. No i zaraz jedna czwarta, ósma, dziesiąta. Żarty Tomek <laughs> trzymają ci. A co to, co pozostało? Śmiać się, żartować i dowcipkować. Tak. Pisz to w komentarzach, co byście chcieli, jakie gry, co byście chcieli widzieć. Naprawdę. <clears throat> Przepraszam. Kto mnie zna, to wie. A kto nie zna, może poznać. No. Mówiłem już, jak lipy nie odwalisz, to dzisiaj dzień zmarnowany. Jak nie ma lipy. Ej, Tomek, Tomek, popraw się, człowieku. Nie masz, nie masz nic. Tak to jest, jak siano jest. Nawozy są, pola siać. Ale ci od pindala. Człowieku, człowieku. Ej, ja wiem, dlaczego ci tak wesoło. Ja wiem. Bo żony nie ma, to... A, gościu majowy, tu cię mam. Tu cię mam. No i widzicie. A co, zazdrości, że kobiety nie ma? No może w pracy? No niech pracuje. <clears throat> Przepraszam. No, wesoło mu, nie? Wesoło, jak widzicie sami. Sami jeździ, tylko myszką okręcam. Zdrówko wasze. Tak, to jest John Deere. A to nie wiem. Piszcie w komentarzach, co to za siewnik. Z zapytaniem proszę was, pisz, proszę. Co to za siewnik? No dobra, to się trzymaj. Tam mówię jeszcze raz dziękuję za lajki, subiki. Proszę piszcie w komentarzach. I to wszystko. Na razie. Pa, pa.